Dzień dobry.
So hello and welcome to the presentation of the Luxembourg Web Archive.
Witam na prezentacji Luksemburskiego Archiwum Treści Stron Internetowych.
My name is Ben Els, and uh, as the digital curator of the Luxembourg Web Archive, I am responsible for the content of um, uh, the Web Archive at the National Library of Luxembourg, and together with my colleague Yves Maurer, who is the technical manager of the Web Archive, um, we are uh, we take care of the technical and content side.
Nazywam się Ben Els i jako opiekun treści cyfrowych archiwum jestem odpowiedzialny za jego zawartość, za jego treści w Luksemburskiej Bibliotece Narodowej i raz z Yves Maurer, menadżerem technicznym archiwum, zajmujemy się stroną zarówno techniczną, jak i treściową.
So our uh, mission is quite simple, uh, to save the Luxembourg web from extinction.
Nasza misja jest całkiem prosta. Chcemy uchronić sieć internetową Luksemburga od wyginięcia, bo jak wiemy, internet jest krótkotrwały, ciągle się zmienia, jest wyjątkowym źródłem informacji i jest odzwierciedleniem różnorodności społeczeństwa, dlatego powinien być zachowany.
Because as you all know, the internet is ephemeral, it's always changing, it's also a unique source of information and the reflection of a diverse society, and therefore needs to be preserved. So if we look at the timeline of our um, web archiving program in Luxembourg, in two thousand four, the base law for Luxembourg web legal deposit was voted, uh, but only in two thousand nine did we see um, the inclusion of websites in the legal deposit ordinance, which specified the uh, National Library as, um, as the archiving institution for websites um, uh, as an extension of the legal deposit law of media published on paper.
Gdybyśmy przyjrzeli się linii czasu naszego programu archiwalnego w Luksemburgu, w dwa tysiące czwartym roku uchwalono prawo podstawowe dla internetowych egzemplarzy obowiązkowych, ale dopiero w dwa tysiące dziewiątym roku zobaczyliśmy włączenie stron internetowych w rozporządzenie o egzemplarzach obowiązkowych, które wyłoniło Bibliotekę Narodową jako instytucję archiwizującą strony internetowe jako rozszerzenie ustawy o egzemplarzach obowiązkowych publikowanych na papierze.
So if we talk about the Luxembourg web, uh, we are looking at different areas of interest.
Więc jeżeli mówimy o sieci internetowej luksemburskiej, mówimy o różnych obszarach.
So first of all, we try to archive all websites published in the dot L U top level domain, all websites published by a natural person or legal entity in Luxembourg, so on the territory of the country.
Po pierwsze, próbujemy zapisać wszystkie strony, które są zapisane na kropka L U, to jest domena najwyższego poziomu, wszystkie strony publikowane w Luksemburgu, te przechowywane na serwerach w Luksemburgu i też jesteśmy zainteresowani stronami, które są publikowane przez nierezydentów Luksemburgu lub międzynarodowe strony, które są zainteresowane Luksemburgiem.
Um, we try to archive websites hosted on servers in Luxembourg, and moreover, we are also interested in websites published by non-resident Luxembourg citizens or in general international websites with relevance to Luxembourg. So as a combination, these areas uh, make up the legal deposit and national heritage uh, aspects of the Luxembourg web.
Czyli mamy egzemplarze obowiązkowo i dziedzictwo narodowe Luksemburga.
As for uh, copyright, there is an exception uh, for research and private studies from terminals on the premise of the institution, and uh, publications collected under legal deposit become the property of the institution and can be made available to the public.
Jeżeli chodzi o prawo autorskie, to mamy wyjątek dla badań i prywatnych studiów z miejsc dostępu na terenie instytucji. I publikacje zebrane jako egzemplarze obowiązkowe stają się własnością instytucji i mogą być udostępniane publicznie, więc są dostępne tylko na terenie biblioteki.
So uh, the Luxembourg Web Archive is only uh, accessible, only available uh, from within the National Library. And um, in the future, we may see a clear exception for text and data mining, but uh, for now that is not yet the case.
W przyszłości możemy widzieć wyjątki dla eksploracji tekstów i danych, ale w tej chwili nie mamy takiego
Uh, as for deletion requests, we have to say that no content of the Luxembourg Web Archive will be permanently deleted, but we might withdraw access to certain contents from the browsable web archive.
kontekstu. W tej chwili, jeżeli chodzi o wyrzucenie, żaden kontent naszego archiwum nie będzie na trwałe usunięty, ale można wycofać dostęp do niektórych treści z naszej wyszukiwarki w archiwum cyfrowym.
So um, we uh, have had very, very few of the few of these requests, but that is possible. And there's also an exception in G D P R, which uh, states that the treatment of publications may include their archiving in regards to public interest for scientific, statistical, or historical reasons.
Więc jest to możliwe. Mamy też wyjątek w RODO, który mówi o tym, że przetwarzanie publikacji może obejmować ich archiwizację ze względu na interes publiczny, ze względów statystycznych lub historycznych.
So therefore, Um, position on this is the right to be forgotten is not absolute and does not supersede the right for public information.
Dlatego my uważamy, że prawo do bycia zapomnianym nie ma charakteru bezwzględnego i nie zastępuje prawa do informacji publicznej. Z drugiej strony mamy takie wyjątki robotów T X T, które też wchodzą po wyszukiwarkach, po wyciągarkach tekstu, po skrobakach sieciowych, więc my tutaj też ustawiamy te roboty.
Uh, on the other hand, there are the robots dot T X T exclusions, which instruct web robots such as search engines, uh, harvesters, or web scrapers on how to crawl a website and uh, what parts should be indexed or not. And usually we respect uh, the robots dot T X T setting as well. So back to our timeline, if we take a step back in time, uh, in two thousand five, there, uh, we uh, elaborated a proof of concept with the Heritrix crawler, and um, there was also a white paper uh, written for, for the B N L by Hanso Archives.
Wracając do naszej linii czasu, w dwa tysiące piątym roku wypracowaliśmy kod Proof of Concept z Heritrixem i też przygotowano dla nas specjalnie white paper przez Hanso Archive.
Uh, along with that, we had site visits in um, at the National Library of France, at the B N F, and the I N A, the National Audiovisual Institute, in two thousand nine and two thousand fifteen, and all of that preparation um, resulted in our first domain crawl in twenty sixteen.
I też odbyliśmy wizyty w Bibliotece Narodowej Francji, B N F i w ich Narodowym Instytucie Audiowizualnym w dwa tysiące dziewiątym i dwa tysiące piętnastym. W tych latach jeździliśmy i te wszystkie przygotowania zakończyły się w dwa tysiące szesnastym roku pierwszym indeksowaniem domen.
So if we talk about the dot L U top level domain in, two, in the year two thousand, we had around ten thousand uh, registered dot L U domains, and by twenty eighteen that number had uh, gone up to one hundred thousand with an increasing, uh, increasing tendency.
domen. W dwa tysiące roku mieliśmy około dziesięć tysięcy L U domen, a do dwa tysiące osiemnastym ta liczba wzrosła do stu tysięcy. I mamy taką tendencję wzrostową.
And unfortunately, that tendency is also increasing in the other direction.
Niestety ta tendencja wzrasta również w drugim kierunku, czyli w ciągu ostatnich trzech lat zdaliśmy sobie sprawę, że ponad dwadzieścia jeden tysięcy domen, które zostały zarejestrowane, już nie było dostępnych.
So uh, roughly over the course of three years, we realized that uh, over twenty-one thousand regist-, uh, domains that were registered at one point were no, no longer available uh, at a later uh, point, so had disappeared from the live web.
Czyli zniknęły z sieci, więc jedna piąta domen L U zniknęła w ciągu trzech lat.
So you could say that roughly a fifth of the dot L U domain has uh, disappeared within three years. So even though uh, the dot L U top level domain is quite small, the task at hand is still um, very complex, and uh, we need to use our resources in the best way possible to cover as much as possible from the Luxembourg web.
Więc choć domeny najwyższego poziomu kropka L U są małe, to i tak to zadanie jest skomplikowane, kompleksowe i musimy używać swoich środków w możliwie najlepszy sposób, żeby objąć jak najwięcej sieci luksemburskiej, więc mamy różne metody.
So we use different methods for this. So first of all, we um, do domain crawls four times a year.
Po pierwsze, robimy indeksowanie domen, robimy to cztery razy do roku. To jest nasze najszersze podejście.
This is our most complete approach. We uh, archive all dot L U domains plus all other um, lists that we determined over the years at once.
Archiwizujemy wszystkie domeny kropka L U plus wszystkie listy, które ustalamy w ciągu roku. To jest taka szeroka baza naszego archiwum cyfrowego, bo zbieramy wszystkie informacje naraz.
Uh, this is the broad foundation of the Luxembourg web because we capture the most information at once. Then after that, we have event collections.
Potem mamy kolekcje temat związane, więc są to wydarzenia, które są ważne dla naszego kraju.
So uh, surrounding uh, events of national importance, we try to capture as much as information as possible over a limited period of time. So uh, typical examples of this would be election campaigns or maybe natural disasters.
To są takie na przykład jak kampanie wyborcze czy katastrofy naturalne.
And then lastly, we have uh, thematic collections, which we would like to focus on more in the um, upcoming years, where we will be working with evolving lists.
Mamy też tematyczne kolekcje, na których skup- chcemy się skupić w przyszłości bardziej. Będziemy pracowali nad takimi rozwijającymi się listami, które będą rosły w czasie.
So the lists will grow over time. Um, we are looking at collaborative development with uh, internal and external contributors.
Chcemy współpracować z wewnętrznymi i zewnętrznymi informatorami i też chcemy stworzyć różne metody dla różnych typów stron internetowych, czyli na przykład pierwsza z tematycznych kolekcji, która powstała, to um, media informacyjne, gdzie robimy te indeksowania dziennie, tygodniowo, miesięcznie, w zależności od tego, o jakich stronach informacyjnych mówimy, żebyśmy nie przegapili żadnych informacji.
And we are also We also want to um, uh, use adapted methods for different types of websites. So for instance, uh, uh, one of the first thematic collections that we have uh, running now is Luxembourg news media, where we have uh, uh, daily, weekly, or monthly crawls, and all the crawls are adapted to the different news media sites, so we don't miss any new information. Um, so event and thematic collections are commonly known as special collections, and we also use different tools to, um, to build and to curate these uh, collections.
Więc te, te kolekcje tematyczne stają się specjalnymi te kolekcjami i też używamy różnych narzędzi do tego, żeby je indeksować.
So the domain crawls are operated in collaboration with Internet Archive, and uh, the event and thematic collections are operated, uh, mostly operated in-house, um, using Archivit, um, Conifer, and WeGet.
Więc te domeno, domenowe robimy we współpracy z Internet Archive, a kolekcje co do wydarzeń tematyczne robimy sami, korzystając z Archivit, Conifer i WeGet.
Uh, about the domain crawls, so the uh, procedure we follow four times a year um, is the following.
Jeżeli chodzi o indeksowanie domen, mamy taką procedurę, którą przechodzimy cztery razy do roku. Po pierwsze, tworzymy seed listy wszystkich domen L U, które dostajemy z um, informatora naszego oraz witryny państwowe z Narodowego Centrum Informatyzacji.
So we, first of all, we compile the seed list, all of the dot L U domains. We receive the list from the National Registrar, all state websites, and the complete list of hosts we receive from the National Computing Center. Then we have uh, additional lists that we uh, determined uh, ourselves by research, or that uh, comes from different contributors.
Potem tworzymy dodatkowe listy, które pochodzą od, z różnych źródeł, od różnych informatorów, które same tworzymy, które dotyczą czasami stron, które nie są kropka L U, ale są domenami najwyższego poziomu i też strony, które są na serwerach w Luksemburgu.
So um, all dot, uh, non, uh, dot L U sites, so uh, websites from other uh, top-level domains, and uh, uh, also websites uh, we determined from servers hosted in Luxembourg using G O, G O I P analysis.
Tutaj korzystamy z G O I P.
And then on a more time-sensitive aspect, we also add high priority seeds, which are usually uh, linked to a recent event collection, so that we get another high quality capture of uh, really important uh, websites um, in the domain crawl.
I też oczywiście, jeżeli chodzi o seedy takiej wysokiej jakości, które są powiązane z ostatnimi kolekcjami wydarzeniowymi, tutaj mamy też takie ważne informacje do tego, jakie materiały możemy pozyskać.
Then there are different phases of crawling.
Potem oczywiście mamy, mamy części indeksowania, mamy testowe, które jest robione wszystko przez in-, Internet Archive.
There's a test crawl, main crawl, and patch crawls, all done by Internet Archive, where we receive daily reports in which we can identify unusual patterns or data accumulation and uh, adjust the crawls accordingly.
Dostajemy codzienne raporty, gdzie możemy zobaczyć dziwne wzorce czy kumulacje danych.
Um, the shipment is done with uh, external disks, and everything is uploaded to our Open Wayback um, machine, which is the home of the Luxembourg Web Archive.
Mamy główne indeksowanie i indeksowanie takie naprawcze. Potem przesyłamy przez zewnętrzne dyski i wszystko jest wgrywane do naszego Open Wayback, która jest domem naszego archiwum.
Uh, for the relationship between event collections and thematic collections, the idea is here that the research that we do uh, surrounding an event collection, for instance, an election campaign, will serve as the basis for uh, a thematic collection.
Jeżeli chodzi o relacje pomiędzy kolekcjami wydarzeniowymi i tematycznymi, to pomysł jest taki, że te badania, które robimy wokół wydarzeń, na przykład kampanii wyborczej, będą bazą potem kolekcji tematycznej, w tym przypadku polityki i społeczeństwa.
So in this case, politics and society. And then on the other hand, uh, with the evolving lists and by building and expanding the thematic collection, we already have the basis for the next event.
A potem mamy te rozwijające się listy i rozwijamy kolekcję tematyczną i mamy podstawę dla kolejnego wydarzenia, czyli jeżeli chodzi o kolekcję polityczną, to podstawę do następnej kampanii wyborczej.
So uh, with the politics collection, we have the basis for the next election campaigns. And all of this research, of course, flows into um, the domain crawls.
I całe te badania wpływają do naszych zajęć związanych z indeksowaniem em, domen i to pomaga nam rozumieć sieć luksemburską i to, jak ona okrywa, więc dzięki temu to jest lepszy serwis dla czytelników, ale też dla właścicieli e, stron internetowych i twórców e, treści.
Uh, so this helps us improve the lists for the domain crawl. It helps us improve our understanding Of the Luxembourg web and the coverage in general. So this is a, a better service for the readers, but also for the website owners and uh, content creators if we uh, follow these three methods of uh, covering things. Back to the timeline. So we had the first uh, domain crawl in twenty sixteen, and in twenty seventeen, uh, there was a team hiring.
E, dzięki temu, że stosujemy właśnie te trzy metody. Wracając do naszej linii czasu, pierwsze indeksowanie dwa tysiące szesnasty rok, w dwa tysiące siedemnastym roku można było rozwinąć nasz zespół i dzięki temu jest nas już dwójka.
We were able to expand the team. Uh, so that makes two of us, um, one technical manager from the I T department, so that's my colleague Yves, and one digital curator from the Heritage Collection department, that's uh, myself.
Jeden menadżer techniczny z działu I T to Yves i jeden opiekun z Departamentu Kolekcji Dziedzictwa Narodowego to ja i mamy, e, różne cele, e, którymi się dzielimy i różne zadania, którymi się dzielimy, czyli kwestia strategii, aspektów, e, prawnych, gdzie piszemy kontrakty, umowy, e, robimy przetargi, na przykład w zeszłym roku robiliśmy dla usług naszych archiwizacji.
And between us, we share uh, different uh, objectives and um, uh, different objectives and tasks. So from the strategy, collection policy, legal aspects, where we uh, uh, draft co-, uh, contracts and look, uh, we had a, a tender uh, la last year for our web archiving services. On the operational side and technical side, we kind of split uh, our jobs for uh, running the crawls and uh, running the, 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 the system, system administration, and user engagement.
Też mamy stronę operacyjną i techniczną i tutaj się dzielimy, jeżeli chodzi o indeksowanie i administrację systemu oraz o angażowanie użytkowników, czyli naszą stronę, e, komunikaty prasowe, konferencje i tak dalej.
So of our website, uh, uh, um, press releases, conferences, and so on. Um, usually we share this work together between the two of us. So uh, with that, we get back to the um, to the timeline.
Dzielimy się tą pracą we dwójkę.
So also in twenty seventeen, we were able to join the I I P C, the International Internet Preservation Consortium.
I tutaj znów wracamy do naszej osi czasu. W dwa tysiące siedemnastym roku przystąpiliśmy do A I P C, e, Międzynarodowego Konsorcjum Ochrony Internetu, w dwa tysiące osiemnastym do D P C, Koalicji Dziedzictwa Cyfrowego, a w dwa tysiące dwudziestym roku nasze archiwum treści zostało ujęte w system długoterminowej ochrony i w tym samym roku też udało nam się uruchomić stronę web archive kropka l u.
twenty eighteen, we joined the Digital Preservation Coalition. And in twenty twenty, uh, the Web Archive was um, included in our long-term preservation system, long-term preservation program. And in the same year, we were able to launch web archive dot L U. So that is our uh, information and collaboration platform, which we try to keep as simple as possible. So you can see we have different categories, uh, what we do, how it works, and what we have.
To jest nasza strona informacyjno-współpracowa. Staramy się, była tak prosta, jak to tylko możliwe.
And under what we have, you will find the special collections, which are presented here.
Mamy różne kategorie, co robimy, jak to działa i co mamy.
So you, uh, as I mentioned, different election campaigns, but also um, events such as uh, the death of our late uh, Grand Duke Jean, which was a really, um, really uh, important event for the whole country, uh, or natural disasters such as the tornado that struck the country in twenty nineteen, which was also very, uh, quite exceptional.
I tutaj w tej zakładce co mamy znajdziecie nasze specjalne kolekcje, które są tutaj zaprezentowane. One dotyczą różnych, e, kampanii wyborczych, ale też wydarzeń, tak jak na przykład śmierć naszego wielkiego księcia Jean, co było ważnym wydarzeniem dla całego kraju, czy katastrofy naturalne, takie jak tornado, które przeszło przez kraj w dwa tysiące dziewiętnastym roku, e, co było też, e, wyjątkowe.
Then you have different thematic collections such as the communes and schools, uh, Luxembourg blogs, cultural centers. Of course, COVID nineteen is a very big event collection, uh, but also festivals in Luxembourg.
Mamy też kolekcje tematyczne jak sąsiedztwa i szkoły, blogi Luksemburga, ośrodki, e, kulturowe.
And as I mentioned before, news media uh, is a, a running um, thematic collection.
COVID dziewiętnaście to duża mm, kolekcja, festiwale w Luksemburgu, media informacyjne, to też ko-, e, taka aktualizowana kolekcja.
And you also have uh, curiosities, which are more on the fun side of things, uh, articles about the National Library of Luxembourg, and on a re- really positive note, in twenty twenty, we had the birth of Prince Charles of Luxembourg.
I w-, e, mamy też ciekawostki, które są takie zabawne, mm, Biblioteka Narodowa w Luksemburgu i w dwa tysiące dwudziestym roku, takie pozytywna informacja, urodził się książę Charles Luksemburga.
So um, a bit more about the event collections. Uh, we had quite a few elections between twenty seventeen and twenty nineteen, and um, the biggest uh, collections we did here were for the local and national elections, respectively, uh, both in terms of data and seeds collected.
Trochę więcej, jeżeli chodzi o kolekcje dotyczących wydarzeń, to mam, mieliśmy sporo wyborów między dwa tysiące siedemnastym a dwa tysiące dziewiętnastym. Największe kolekcje dla nas to były dla lokalnych i krajowych wydarzeń, zwłaszcza jeżeli chodzi o dane i zebrane seedy.
As you can see, they're quite the number of seeds is quite high for the local and national elections. That is why, uh, because we did uh, news media tagging.
Jak widać, liczba seedów jest całkiem wysoka dla, e, wyborów i lokalnych, i krajowych, bo robiliśmy, e, tagowanie.
So all news media articles were collected individually, and we tagged every article in different categories. So, uh, for instance, um, political party,
Wszystkie artykuły zbieraliśmy oddzielnie i każdy artykuł był tagowany inną kategorią, na przykład partie polityczne, przepraszam, e, partie polityczne, gminy, tematy, data publikacji, nazwiska, liczba głosów.
sorry, political party, municipality, uh, topic, publication date, names, and votes received. And um, this allows us to different kind to do different kinds of uh, analysis uh, with any of these factors.
I to pozwoliło nam zrobić różne rodzaje analiz z każdym z tych, e, czynników.
So, for instance, here we have all the articles of the twenty seventeen local elections. We have all the um, all the topics from the different articles.
I tutaj mamy wszystkie artykuły z wyborów lokalnych w dwa tysiące siedemnastym roku, wszystkie tematy z różnych artykułów, wszystkie partie polityczne.
We have all the political parties. Uh, here we have all the websites, all the newspaper websites, and all the municipalities. And with that, we can, for example, um, see uh, what number of articles was published about a certain political party on one website, what website published most articles about a political party, and what were the, the municipalities that played the biggest roles in those articles.
Tutaj mamy wszystkie strony internetowe, wszystkie strony informacyjne, wszystkie gminy i dzięki temu mogliśmy na przykład zobaczyć, jaka liczba artykułów ukazała się o konkretnej partii, na której stronie, kto najwięcej publikował o danej partii politycznej, albo jakie były gminy, które też odebrały największą rolę.
And we could continue this analysis to see what were the politicians that were most mentioned in all the articles, and does this reflect the votes that they received in the end, or um, yeah, what, what, uh, what was the relationship between the different news media in Luxembourg.
I kontynuowaliśmy tę analizę, żeby zobaczyć, którzy politycy byli najczęściej wymienieni we wszystkich artykułach i to też, e, czy to odzwierciedliło głosy, które oni dostali i jaki był związek pomiędzy różnymi mediami w tej kolekcji.
Um, then we have our COVID nineteen collection, which is the biggest uh, event collection we have done so far.
Mamy też naszą kolekcję COVID dziewiętnaście, która jest największą kolekcją dotyczącą wydarzeń jak do tej pory.
As you can imagine, it is still ongoing. And uh, we started the crawling on March sixteenth of twenty twenty, which was maybe a bit late because uh, on that day we already had eighty-one known cases in Luxembourg.
Ona cały czas jest tworzona. Rozpoczęliśmy ją w mar- szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku, co może było trochę późno, bo już wtedy mieliśmy osiemdziesiąt jeden zarejestrowanych przypadków w Luksemburgu, więc wiedzieliśmy, że pandemia przybyła do Luksemburga, ale oczywiście nikt nie mógł przewidzieć, e, jak ten
Uh, so we kind of knew that the uh, pandemic had arrived in Luxembourg, but of course no one uh, had any idea of how, how uh, life-changing this topic would become and uh, how, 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 how important this uh, collection would, would be.
temat zmieni nasze życie i jak będzie ważną ta kolekcja.
So we started right away with a call for participation uh, to the media and general public, uh, which had uh, really good feedback, really good uh, results uh, early in the in the in the pandemic.
Zaczęliśmy od razu od, y, takiego zaproszenia do udziału, do mediów i do, y, społeczeństwa i naprawdę dużo tutaj dostaliśmy dobrych informacji zwrotnych.
Uh, we also had uh, started with daily checks of all of our news media and live.
E, na wczesnym etapie dostaliśmy dużo informacji.
We saw the, the, the live news updates on all the websites, and we were able to set up an additional domain call for the end of April, which uh, uh, allowed us to um, continue on that frequency for the for the years after that, and um, um, we got up to four domain calls uh, as you could say, as a consequence of uh, the COVID nineteen pandemic.
Zaczęliśmy sprawdzać wszystkie, informacje i wszystkie transmisje na stronach internetowych, na stronach newsowych i mogliśmy przeprowadzić pod koniec kwietnia dodatkową indeksację, co pozwoliło nam kontynu- kontynuować dla takiej częstotliwości dla lat potem. I dzięki temu mamy właśnie te cztery indeksowania domen i jako konsekwencję właśnie COVID dziewiętnaście.
So by building this collection, we start with the question where to look. So we follow the news, we look at social media. You have to ask the experts, ask for help uh, from the from the, the public, and you follow the clues.
Budując tej, tę kolekcję, zastanowiliśmy się, gdzie szukać, więc śledziliśmy newsy, śledziliśmy media społecznościowe, pytaliśmy ekspertów, prosiliśmy o pomoc od społeczeństwa i tropiliśmy ślady.
And what we find with that are different um, different areas from the Luxembourg web, different uh, uh, areas of interest where we can uh, find seeds uh, for our collection.
I znaleźliśmy te dzięki temu różne obszary z sieci Luksemburga, takiego zainteresowania, gdzie mogliśmy znaleźć seedy do naszej kolekcji.
So government and administration, of course, uh, public institutions were really important. Uh, healthcare, obviously, uh, what was the response in the cultural center?
Rząd, administracja oczywiście, instytucje publiczne, one też były bardzo ważne, ochrona zdrowia oczywiście,
What were the new measures in the education center? So homeschooling, all of these changes.
od, jaka była reakcja w centrach kultury, ośrodkach, w edukacji, nauka zdalna, te wszystkie zmiany, grupy interesu obywatelskiego, one bardzo dużo publikowały na ten temat, na tematy zdrowia.
Uh, civil interest groups had a lot of publications um, about uh, the, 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 the health situation. Uh, unions and professional associations were, of course, very active. What was the general um, response in economy, and uh, also new websites that were created just for this topic.
Organizacje zawodowe, związki zawodowe, one oczywiście były bardzo aktywne, gospodarka i nowe strony, które powstały głównie dla tego tematu, czyli takiej inicjatywy solidarności dla wspierania biznesów i bezrobotnych, kupuj lokalnie inicjatywy.
So solidarity initiati- initiatives, support for struggling businesses by local initiatives uh, were all formed uh, um, uh, in the beginning of the pandemic. And if you say that with um, event collection, you want to cover all facets of a topic, if you want to ca- uh, capture as much information as possible, you also have to try um, uh, uh, to capture information from different communities, languages and beliefs that are maybe underrepresented uh, generally in, in news media.
I jeżeli chodzi o takie kolekcje wydarzeniowe, chcemy wszystkie oblicza tematów złapać i jak najwięcej informacji, więc musimy wychodzić do i różnych społeczeństw, języków i przekonań, które być może nie są tak dobrze reprezentowane w mediach i ciężko jest znaleźć ich obecność, obecność w sieci, dlatego udział społeczeństwa i różnych grup zainteresowania jest naprawdę ważny.
And that is also quite difficult to, to uh, find their web presence. And that is why the, the participation of the public and um, uh, different interest groups is really important in that aspect as well. So as I mentioned, uh, the collection is still ongoing. As uh, many of you, uh, we would also like to know um, when COVID nineteen will uh, finally be over, but for now we still continue calling, although at a, a much slower pace than in the beginning.
Jak już mówiłem, kolekcja cały czas powstaje. Jak wiele z, wielu z Was chcielibyśmy wiedzieć, kiedy COVID dziewiętnaście w końcu się zakończy, ale jak na razie indeksujemy cały czas, chociaż już dużo wolniej niż na początku.
So uh, up until now, we have captured four point one terabytes of uh, data, uh, twenty-eight thousand seeds.
Jak do tej pory mamy już cztery przecinek jeden terabajta danych, dwadzieścia osiem tysięcy seedów, które są związane z tym, że na początku wyłapywaliśmy pojedyncze newsy, zanim zaczęliśmy takie dzielne, codzienne indeksowanie
That is due to the fact that in the beginning we were still capturing individual news articles before we started um, daily and weekly calls on all news media. So we, uh, we still have a, a big uh, bulk of individual news articles for analysis at a later point maybe. And Um, we, in general, we focused on websites and Twitter profiles.
mediów informacyjnych, więc mamy bardzo dużo różnych artykułów. Być może później je przeanalizujemy i skupiliśmy się na stronach internetowych i na profilach Twittera.
So in an event collection with unknown, with an unknown duration and unknown um, uh, data uh, capacity, uh, we decided to basically ignore uh, social media, which is a, a difficult choice to do, but uh, this allows us to have many, many more captures of websites and in this case, Twitter profiles.
Jeżeli chodzi o wydarzenia, które nie wiadomo ile będą trwały i jak wiele danych będziemy zbierali na ten temat, to zdecydowaliśmy, że zignorujemy sieci społecznościowe, co było trudnym wyborem, ale to pozwala nam na więcej wychwyceń stron internetowych i profili Twittera.
So we have a lot of seeds that we capture daily, weekly, and monthly, which would not have been possible if we had tried to uh, include Facebook and Instagram into this collection as well.
Więc mamy dużo seedów, które łapiemy codziennie, tygodniowo i miesięcznie, co nie byłoby możliwe, gdybyśmy próbowali włączyć Facebook i Instagram na przykład do naszej kolekcji.
So we have a few seeds, we have a few YouTube channels, but very little data is saved from, uh, from these uh, sources.
Więc mamy trochę seedów, mamy kilka kanałów YouTube, ale niewiele danych zachowujemy z tych źródeł.
Um, you can find all the information about the collection on our website, and the seed list is also available for download here as well.
Możecie znaleźć wszystkie informacje dotyczące naszej kolekcji na stronie internetowej.
So as I mentioned, we had this uh, call for participation, which has a really good response.
Też macie tam seed listę, którą możecie sobie ściągnąć.
In the beginning, a lot of people um, uh, sent in their websites, and that is something that we try to underline and on Web Archive A U, uh, A U in general.
Jak już mówiłam, mieliśmy to wezwanie do uczestnictwa, mieliśmy bardzo dobrą odpowiedź na początku. Wiele ludzi wysyłało nam swoje strony i to jest coś, co podkreślamy w naszym archiwum ogólnie, więc mamy taką, taki łatwy formularz, gdzie można dodać stronę, opis, można nawet ją przypisać do jakiejś kategorii tematycznej albo po prostu wysłać to nam mailem.
So um, there is a very easy to use uh, uh, form where you can uh, add your website, add some descriptions, uh, uh, put it already put it into a thematic category, or just simply send it by email, um, so that website owners and content creators know that their content is uh, saved and we can add their websites to the lists.
I tak dzięki temu właściciele stron i twórcy treści wiedzą, że ich treści są zachowywane.
Uh, moreover, we also present articles and interviews that were um, published about the Luxembourg Web Archive, which you can also find on the homepage.
Dodatkowo też prezentujemy artykuły i wywiady, które były opublikowane o naszym archiwum, to można znaleźć na naszej stronie i też organizujemy wydarzenia, jak na przykład Content at Risk, czyli zagrożone treści.
And we also uh, illustrate events that we organize, such as uh, the Content at Risk Roundtable in uh, twenty twenty. Um, and of course, now with um, the course of the pandemic, we are looking at having more of these events uh, back in the National Library.
To było w roku dwa tysiące dwudziestym. Mamy nadzieję, że um, jak już pandemia trochę ustanie, to będziemy mogli więcej ich organizować w naszej Bibliotece Narodowej.
And as a last point, I'm going to talk about access and research. So about uh, yeah, access for researchers.
I na koniec będę mówić o dostępie i badaniach.
So for now, the access is, uh, of course, regulated by the Luxembourg Legal Deposit, uh, which only allows access to archive data and the Wayback Machine on the premises of the National Library.
I dostęp dla badaczy w tej chwili jest oczywiście regulowany tymi egzemplarzami obowiązkowymi, więc tylko można korzystać z Waybacku w naszej bibliotece, ale chcemy podpisać kontrakty z partnerami badawczymi, którzy mogliby dzięki temu pozyskiwać dane przez wysyłanie dysków i też, żeby dać dostęp do naszego Waybacku, żeby to było taki zdalny, żeby to było łatwe dla nich i żeby mieli lepszy dostęp do naszego archiwum treści internetowych, co jest przyszłością.
Um, but what we want to do is to conclude uh, contracts with research partners, which would allow them to um, have data analysis by shipping hard drives, and which would allow remote access to our Wayback Machine, which would make their work a lot uh, easier and um, uh, give them better, better access to our web archive, uh, which is absolutely the, the future for things to go. So with that, I thank you for your time, and uh, this concludes uh, the presentation of the Luxembourg Web Archive.
I tym samym dziękuję Państwu za Wasz czas i to kończy prezentację naszego luksemburskiego archiwum.
Thank you.
Dziękuję.